Morawiecki, Tarczyński, przyszłość w naszych rękach. Europa stoi na rozdrożu, a młode pokolenie musi podjąć decyzję, w którą stronę pójdziemy. Podczas przełomowej konferencji Młodych dla Europy głos zabrali ci, którzy znają kulisy wielkiej polityki. Daniel Obajtek, Mateusz Morawiecki i Dominik Tarczyński. Ich przekaz jest jasny. Czas na odważne decyzje, walkę o konkurencyjność Europy i suwerenność Polski. Czy Europa przetrwa w obliczu globalnej rywalizacji z Chinami i U S A? Jak młodzi mogą wpłynąć na przyszłość gospodarki i bezpieczeństwa? Czy Polska powinna podążać własną drogą, czy podporządkować się Brukseli? To nie jest zwykła debata, to starcie wizji, które zdecydują o przyszłości. Czy młodzi przejmą stery i zmienią losy Europy? Zostań do końca i posłuchaj, jakie rozwiązania proponują liderzy. Masz swoje zdanie? Podziel się w komentarzu.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za możliwość dyskusji. Tomek Wierzbicki, przedsiębiorca, radny powiatowy. Pytania zarówno do pana premiera, jak i do pana prezesa Obajtka, a mianowicie nie będę panom mówił, jak zmieniać Europę, ale wiem, że Europa potrzebuje wielkiej i silnej Polski. I żeby Polska była wielka i silna, potrzebuje inwestycji. I tutaj pytanie do pana prezesa Obajtka odnośnie inwestycji Olefiny trzy. Czy ona została totalnie wgnieciona w ziemię? I czy jest szansa w przyszłości uratowania tej inwestycji? Bo Polska potrzebuje produktów petrochemicznych, potrzebuje polimerów. I drugie pytanie do pana premiera Morawieckiego, mianowicie podatki i kwestia tego, że w tym momencie spółki kapitałowe, podatek C I T, to pewnego rodzaju troszkę Eldorado w porównaniu do jednoosobowych działalności gospodarczych. I tutaj nie przyszedłem się żalić jako przedsiębiorca, ale wyjść z takim pomysłem i zapytać, czy pan premier słyszał o takiej koncepcji też, którą ja wyznaję i podzielam, a mianowicie to, żeby wprowadzić podatek niedochodowy, a od przychodu, podatek na przykład dwu-, trzyprocentowy, gdzie wielkie korporacje od stu milionów płaciłyby porządne podatki, nie byłoby fałszywych faktur, kombinowania, zmniejszyłaby się liczba urzędników, nie byłoby tylu ludzi związanych z doradztwem podatkowym. Te osoby mogłyby przejść i pracować w gospodarce, rozwijać polską gospodarkę. I tu podsumowując, jak pan premier zapatrywuje się do tego pomysłu. A my tutaj lokalnie potrzebujemy, mówił pan premier o tamie, tamy w Siarzewie, bo to jest bezpieczeństwo naszego regionu. Ta starówka toruńska pływałaby, jeżeli ten stopień wodny we Włocławku ulegnie uszkodzeniu. No i oczywiście przebudowy drogi krajowej numer dziesięć. Dziękuję bardzo.
Moja prośba tylko jedna, jeżeli mogę mieć prośbę po jednym pytaniu, dobra? Bardzo panu dziękuję, ale żeby każdy mógł. Bardzo proszę.
To krótko, szanowni państwo, bez sprawnych finansów publicznych nie ma państwa, nie ma inwestycji, nie ma tych możliwości, które zrealizowaliśmy. Polityka społeczna, uzbrojenie Polski, wielka polityka wyrównywania szans, czyli, poda- czyli pieniądze dla gmin i powiatów, obniżka podatków, P I T z osiemnastu na dwanaście, trzydzieści tysięcy kwota wolna i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tego bez, bez podatku. W związku z tym najpierw do tego, co pan powiedział o podatku C I T od dużych korporacji. dwa tysiące ósmy rok. Wpływy do budżetu z tego tytułu trzydzieści cztery i pół miliarda. Zaokrąglam. Po ośmiu latach wzrost dochodów firm o sześćdziesiąt procent, a dochody z podatku C I T spadają o jeden miliard. Wyobrażacie to sobie? Gdzie są te pieniądze? Nie mówię o wacie. O wacie to wszyscy tam w miarę słyszeli. Ale pan się odniósł do podatku od firm. Powiedział pan Eldorado. To było Eldorado dla międzynarodowych korporacji. Co ja zrobiłem? Wziąłem ich wszystkich na różnych spotkaniach i powiedziałem, znam wasze sztuczki. Kanapki luksembursko-holenderskie, szwajcarsko-irlandzkie, schemaciki prawnicze, poprzez które unikacie płacenia podatków, co przed chwilą wam wykazałem. trzydzieści cztery i pół, po ośmiu latach trzydzieści trzy i pół miliarda. Wiecie, ile było po ośmiu latach kolejnych, jak wdrożyliśmy działania przeciw rajom podatkowym, przeciw korporacjom międzynarodowym, które uciekały z Polski? dziewięćdziesiąt osiem miliardów. Trzy razy więcej. Nikt mi nie powie, że w moich czasach było Eldorado dla tych, którzy uciekali. To teraz z powrotem jest Eldorado. Teraz podatek przychodowy. Próbowaliśmy parę razy w Komisji Europejskiej wydobyć zgodę na wprowadzenie tego typu regulacji, zastanawiając się, które są najlepsze. I nie będę się rozwodził. Nie ma tam zgody ze strony Komisji Europejskiej. To dopóki jesteśmy w Unii Europejskiej, a przecież chcemy tam być, musimy z tym do pewnego stopnia się liczyć. Powiem tylko krótko. To nie jest takie proste rozwiązanie, bo poważnie się traktujemy tutaj nawzajem. To nie jest święty Graal, to nie jest złota, magiczna różdżka, która wszystkie problemy rozwiąże. Ja działałem na rynku gospodarczym dwadzieścia kilka lat. Miałem swoją firmę kilka lat, małą, świetnie prosperującą. Potem w banku pracowałem z tysiącem firm. To nie jest remedium na wszystkie bolączki. dwa do trzy procent pan powiedział. Niech pan to powie sektorowi detalicznemu. To czapkami pana nakryją.
Dla jednych dwa do trzech procent to jest bardzo dużo, dla innych to jest bardzo mało. Podatek przychodowy, podatek od obrotów. Nie jest takie proste. Nie chcę za głęboko wchodzić. Będziemy dostępni w kuluarach, ale nie mamy się my tutaj z Dominikiem, z Danielem czego wstydzić. Z żadnych zagranicznych firm tutaj nie traktowaliśmy jak złotego cielca. Waliliśmy bardzo wszystko. Wszystkie podatki były sprawiedliwe. Tyle mogę Państwu powiedzieć. A jak jest dzisiaj? Sami zobaczcie sobie na stronach internetowych Ministerstwa Finansów. Znowu zaczyna się dziurawe sito, szwajcarski ser. I to mnie martwi niestety. Ale to zadanie dla nas wszystkich, żeby to zmienić. Zmienić złych rządzących w, tej, w tym kraju.
Jeżeli mogę, jeżeli mogę tylko <clears throat> jednym zdaniem, kiedy ktoś nie zajmuje się podatkami, nie jest specjalistą od podatków i pyta mnie, czy byliście lepsi, czy byliście gorsi, to ja pytam, skąd się wzięło na pięćset plus? Skąd się wzięło na osiemset plus? A dzisiaj słyszymy informację z wczoraj, że osiemset plus będzie trzeba ograniczać. Jak to jest, że zawsze w trakcie naszych rządów podatki są obniżane, inwestycje w rodzinę, bo ja nie nazywam tego socjalem, ale inwestycje w rodzinę się pojawiają po wielu latach, chociaż wszędzie w Europie od dawna już miały miejsce takie wsparcia dla rodzin. Przychodzi taki Morawiecki albo Obajtek i jedna spółka, z której jest ponad tysiąc, jedna spółka wypracowuje zysk, który wystarczył na całe pięćset plus dla całej Polski. Jak to jest? Oni są, pieniędzy nie ma, przychodzi takich trzech, pieniądze są. Dziękuję za uwagę.
Słuchajcie, naprawdę ich nie traktujcie poważnie, to co mówią obecnie, a to co robią, bo to jest tak naprawdę chwila obrazka, rzeczywistość jest inna. Mówili, że żadnych kwestii związanych z stymulacją gospodarki nie będą zmniejszać, żadnych kwestii społecznych, socjalnych nie będą zmniejszać. To ja was zapraszam, żebyście się przejechali autostradą od Torunia do Gdańska. Macie ją teraz bezpłatną? No właśnie. No więc wystarczy na taką prostą rzecz, jak patrzycie. Słyszeliście w mediach, żeby o tym mówiono? Nie. Skąd? Nie. Jest wszystko w porządku. Teraz kwestia Olefin trzy. Proszę Państwa, to jest największa inwestycja petrochemiczna była w Europie. I proszę Państwa, tak się składa, że ją kontynuują, tylko są je kłamcami. Oni tylko zmienili nazwę na polską chemię. Dokładnie. Oni wszystko zrobią, żeby nie pokazać, że to kontynuują. Nie mogą zrezygnować z tej inwestycji. Ona prawie infrastruktura główna była wykonana w siedemdziesięciu procentach. Ja naprawdę spieszyłem się.
Czułem ich oddech i nie są w stanie już nic z tą inwestycją zrobić. I przychodzi jeden facet, nie wiem czy z Bożej łaski, czy z innej, jest prezesem. Wszędzie, gdzie zarządzał firmami, to je praktycznie nie miały efektów. I on mówi, że plastyki, tworzywa i chemia to już przeżytek. To ja tego pana prezesa odsyłam dwa dni temu z firmami z Emiratów Arabskich O N V podpisał umowę na rozwój właśnie kwestii petrochemicznej. I wiecie co? To Orlen miał być pionierem w Europie. I to Orlen miał robić z Saudyjczykami. To Orlen generalnie sprowadza stamtąd ropę. To Orlen kupił pięćdziesiąt hektarów w Gdańsku i miał dokupić następne pięćdziesiąt hektarów. I to myśmy byli wspólnie z partnerem saudyjskim być sercem petrochemiczno, generalnie tworzywowym w całej Europie Środkowej. I powiem wam jedno. I powiem wam jedno. To jest takie powiedzenie. Dłużej klasztora niż przeora. My tam wrócimy. Ta firma jest tak zbudowana i tak skonstruowana, że ta współpraca będzie. I wszystkie inne inwestycje, które są, kontynuują. Mało. Gaz z Norwegii, farmy na Bałtyku, elektrownie gazowe. Mówią, jak to wspaniale Grudziądz idzie. Zapominają, że oni przez dziesięć lat chcieli budować Grudziądz i go nie postawili. To myśmy zaczęli budować Grudziądz, elektrownię gazową i zostawiliśmy ją zaawansowaną w siedemdziesięciu procentach. Więc żadnej łaski nie robią, że w Grudziądzu skończą elektrownię gazową. Pan mówi o ważnej rzeczy dla Torunia. Siarzewie. Tak się składa, że siedziałem i analizowałem kwestię Siarzewa jako prezes Energii. Wiecie, dlaczego Energię przejął Orlen? Bo Energa była za słabą firmą na inwestycje. I Siarzewo i inne generalnie miał realizować już wielki Orlen. I to zaorali. Słuchajcie, zaorali. A jeżeli nie będzie Siarzewa, to nie będzie tamy we Włocławku. I dobrze wszyscy o tym wiemy. Ale to mógł zrobić wielki Orlen.
Dzięki. Prosimy o